Czy mogę ulotkę panu swoją przekazać?
Dziękuję bardzo. A co to za ulotka?
Posłanka Małgorzata Gromadzka z tej strony się kłania. I proszę się cukiereczkiem poczęstować.
Oj, cukiereczki, no nie, dziękuję.
Proszę bardzo.
No.
Także wszystkiego dobrego życzę. Dzień dobry, czy mogę ulotkę panu swoją zostawić? I proszę cukiereczkiem się poczęstować.
Dziękuję bardzo.
Także miłego dnia życzę. Dzięki, dzięki.
No.
Dzień dobry, czy mogę uloteczkę pani swoją zostawić?
Dzień dobry.
Małgorzata Gromadzka z tej strony. I proszę się cukierkiem poczęstować. Może pomogę pani, bo to człowiek.
Dziękuję bardzo.
Także miłego dnia życzę, wszystkiego dobrego. Proszę sobie przeczytać. Dzień dobry, czy mogę uloteczkę pani swoją zostawić? I cukierkiem proszę się poczęstować. Także wszystkiego dobrego. Dzień dobry, czy mogę uloteczkę pani zostawić?
A pani z P O?
I...
Nigdy w życiu na P O.
Nigdy w życiu.
Nigdy w życiu. P O powinno zniknąć w ogóle z polityki.
To nic.
Cała ta partia, cała ta partia rządząca.
Życzę wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Dzień dobry, a panu mogę swoją ulotkę zostawić?
Nie, szkoda sobie rąk brudzić.
Tak, no to dobrze, jak pan uważa. Dzień dobry, czy mogę panu uloteczkę zostawić swoją? Małgorzata Gromadzka, posłanka.
Koalicja, dziękuję.
Pan za koalicję dziękuję. Dzień dobry, czy mogę ulotkę państwu swoją zostawić?
Dzień dobry, dziękuję.
Dziękuję.
Małgorzata Gromadzka.
Ale jak tu było co innego, takie ładne trzy literki, to to po prostu potem to aż się <clears throat> niedobrze robiło.
Ale literki, ale jakie literki?
No PiS jakie.
Mhm. <laughs> No jakie? Proszę się cukierkiem poczęstować.
A nie, dziękuję, odchudzam się. <laughs>
Także wszystkiego dobrego życzę.
Wzajemnie, wszystkiego również.
Dzień dobry, czy mogę y, ulotki pani swoją zostawić? Małgorzata Gromadzka z tej strony. Dzień dobry, a pani? Ulotkę moją. Mogę pani zostawić?
Dziękuję, tak, oczywiście, bardzo dziękuję.
Proszę się cukiereczkami jeszcze poczęstować.
Miło mi bardzo.
Mi również, miło panie poznać. E, także posłanka na Sejm i tutaj też wybrana głosami mieszkańców Parczewa. Także zachęcam do wzięcia udziału w głosowaniu dziewiątego czerwca i oczywiście oddaniu głosu na Koalicję Obywatelską.
Aha. Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, czy mogę panu swoją uloteczkę zostawić?
Dzień dobry.
Posłanka Małgorzata Gromadzka.
Oczywiście, może, może pani wszystko. Dzień dobry.
<laughs> Witam serdecznie.
<laughs>
Proszę się cukierkiem poczęstować.
Aha, dziękuję ślicznie, dziękuję.
Także proszę się zapoznać.
Zapoznam się, a z czym pani idzie do Parlamentu Europejskiego, z jakimi...
No to przede wszystkim ze zmianami dotyczącymi Zielonego Ładu, ale również renegocjowaniem.
No. To jest bardzo ważne, bo to jest chory, chory system.
Znaczy to jest tak, to jest chory system utworzony wiadomo przez kogo, dlatego na pewno zechcemy to,
No. E, wie pani, tutaj co, przez kogo, to, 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 jest, to są bardzo <laughs> wieloznaczne, prawda, tematy. To, to nie jest takie proste, to trzeba zmienić.
ale to trzeba na pewno, to trzeba zmienić. I dodatkowe jeszcze fundusze przede wszystkim na naszą Polskę Wschodnią, szczególnie na te tereny przygraniczne, żeby wzmocnić przedsiębiorczość nie tylko poprzez środki zwrotne, ale bezzwrotne i przede wszystkim również na wzmocnienie obronności, czyli ustawy obronności, jaka jest sytuacja.
To trzeba zmienić. Mhm. To wszystko rozumiemy, bo widzimy, jaka jest sytuacja, prawda, w tym momencie na wschodniej flance.
No i mówię, no ochrona też polskiego produktu.
Mhm.
Mi na tym bardzo zależy, bo sama jestem rolniczką, z mężem prowadzę gospodarstwo, więc chciałabym, żeby ten Produkt polski był rozpoznawalny, certyfikowany, kodowany, żeby nie było oszustwa dotyczącego importu innych produktów z krajów Eu-, Euro-, z krajów azj-, azjatyckich.
Mhm. No właśnie. Mhm. Widzi pani, co się dzieje z produktami z Ukrainy i tak dalej, nie?
Mhm.
Przecież to jest wolna Amerykanka.
No to widzimy.
Nie myśli pani, że to jest tego, że to jest wszystko powiedzmy takie, takie y, zero-jedynkowe?
Ja myślę, że nie. Ja myślę, że nie i sobie doskonale zdajemy z tego sprawę, ale jak wprowadzimy narzędzia, rozwiązania.
No właśnie, o to chodzi. Przecież tutaj ktoś za tym stoi, ktoś, kto jest, kto ma plecy, prawda? Bo jakoś nie można tego wyjaśnić, prawda?
No wie pan co, powiem panu, że, y, nie chcę tutaj, nie chcę, nie chcę tutaj też, y, absolutnie, e, stawiać jakiegoś tam, jakiejś tezy czy wyroków, ale wiemy, ale wiemy doskonale, zdajemy sobie sprawę, o co chodzi, więc będziemy dążyć do tego, żeby wzmocnić ten produkt polski, żeby go ochronić.
Tych, tych e, cwaniaków. Ja też nie stawiam, powiedzmy, jakiś, prawda? Mhm. Dlaczego społeczeństwo nie może się dowiedzieć, jakie to firmy? Czy obojętnie, czy to jest... E,
Powiem panu, że jakbym była w resorcie rolnictwa, to mogłabym coś na ten temat powiedzieć.
<clears throat> rozumiem.
No obecnie jestem, e, posłem, więc...
Wie pani, ja jestem bardzo rozgoryczony, dlatego że myślałem, że po prostu ktoś powie.
E, mhm.
Pan X czy pan Y, prawda, zachowywał się w taki sposób, prawda, że ciągnął zboże techniczne, tam wiemy, o co chodzi, zostawało w Polsce i nikt nie ma odwagi powiedzieć, kto.
Mhm, mhm. Mhm.
My chcemy to wiedzieć.
Powiem panu, nie będę zabierała w tym temacie głosu ze względu na to, że nie chcę informacji, e, tak, informacji powielić, ale powiem panu, też jestem tym tematem, jeżeli chodzi, zaskoczona.
Rozumiem. Ja nie mogę, bo, bo nie wiem kto, bo nikt mi nie chce udzielić takiej informacji.
Natomiast moją rolą jako też pracującej w Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi jest dążenie do tego, żeby coś zmienić, żeby po prostu zaproponować, e, konkretne rozwiązania dla polskiego rolnictwa, bo nie mo-, nie możemy już rozmawiać, e, tylko o tym, tylko trzeba po prostu wprowadzić.
Mhm. Proszę pani, Zielony Ład, prawda?
Mhm.
Rolnik polski poradzi sobie zawsze. Tylko nie wolno mu przeszkadzać.
Mhm, mhm. Nie, oczywiście, ale wie pan, każdy powtarza, jeżeli się pracuje, to chce się godnego wynagrodzenia za pracę i nie są potrzebne żadne jałmużny nikomu, aby po prostu pracować i dostawać do, za to odpowiednie wynagrodzenie, godne pieniądze, bo z tego się bierze szacunek po prostu do obywatela.
No nie? To jest logiczne. To jest logiczne. Nie. Dokładnie tak. Godne pieniądze i to wszystko. I o to chodzi.
I ja też z takiego założenia, wie pan, obywatela do władzy oczywiście, więc, więc ja z takiego założenia jak najbardziej wychodzę, e, i będę się, e, tego trzymała.
I obywatela do władzy. Właśnie. To jest ważne.
Także mam nadzieję, że e, ja pochodzę spod Biłgoraja.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Mhm.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Znaczy, ale mandat uzyskałam też, jeżeli chodzi o mieszkańców, y, wyborców z Parczewa, to również Państwo się do tego przysłużyliście, muszę powiedzieć, bo miałam dość sporo głosów, y, z samego miasta Parczew, za co serdecznie dziękuję.
To jest do euro.
Do Europarlamentu, e, dlatego też, że wszyscy posłowie z koalicji, e, startują do Europarlamentu i prosimy Państwa o głosy, oddanie głosu na nasze listy Koalicji Obywatelskiej.
Dobra, dziękuję bardzo.
I, i, i mówię, jakby coś potrzeba było, to tutaj jest, można i na Facebooka, i na stronie, par-, na stronie Sejmu, e, można również, e, mnie jako posła, e, prześledzić moją dotychczasową działalność. Myślę, że jak na półroczną kadencję jest się czym pochwalić, także zachęcam, e, panią, e, do zapoznania się z tym materiałem.
Dobra, dziękuję. Zdrówka życzę.
Ja również.
Dzień dobry, czy mogę uloteczkę pani swoją zostawić?
Oj, niekoniecznie, dziękuję.
Niekoniecznie, ale cukierkiem może się...
To i tak będę głosować, niekoniecznie.
No to wie pani, ale cukierkiem proszę się poczęstować.
Oj, zęby mnie bolą.
Zęby. No to jak bolą, to bolą, no to o zęby trzeba dbać.
siedemdziesiąt złotych.
Dzień dobry, czy mogę uloteczkę państwu swoją zostawić? Małgorzata Gromadzka, posłanka.
Dziękujemy bardzo.
Proszę się poczęstować jeszcze cukieraskiem.
A to pani źle daje.
<laughs> To proszę, niech pani weźmie.
Dziękuję serdecznie.
No, proszę bardzo. Dzień dobry, czy mogę pani ulotkę swoją zostawić?
Dziękuję.
Proszę bardzo i proszę się cukiereczkiem poczęstować.
Zapraszam do głosowania.
Także zapraszamy do głosowania.
Mogę wziąć dwa?
Może pani, absolutnie tak.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, czy mogę uloteczkę pani swoją zostawić?
Dzień dobry. Dzień dobry. Zachęcamy do głosowania kobiety.
Małgorzata Gromadzka, posłanka na Sejm.
Na kobiety.
I proszę.
Dziękuję.
Idą głosować na kobiety, oczywiście.
Także zachęcamy do wzięcia udziału w wyborach i głosowanie. Dzień dobry, może pomóc pani?
Dziękuję, już sobie poradzę.
Poradzi sobie pani?
Siedzę, tak.
Zaproponuję pani jeszcze uloteczkę moją. Kandyduję do Europarlamentu. Jakby można było prosić o udział w wyborach dziewiątego czerwca.
No postaramy się. Dziękuję.
I życzę dużo zdrówka, dużo wytrwałości dla pani.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, a ja życzę powodzenia w wyborach.
Dzień dobry, czy mogę uloteczkę pani swoją zostawić?
Nie, dziękuję.
Małgorzata. Dzień dobry, czy mogę ulotkę zostawić swoją? Małgorzata Gromadzka, posłanka.
Jedna, jedna. Z jednego domu.
Proszę się poczęstować cukiereczkiem jeszcze, jeżeli mogę.
I od razu wezmę.
Oczywiście, proszę od razu brać, nie ma problemu. Dzień dobry, czy mogę uloteczkę pani zostawić swoją? Małgorzata Gromadzka, proszę się cukierkiem jeszcze poczęstować. Proszę bardzo.
Małgorzata.
A co to jest?
Proszę, przepraszam, że przeszkadzam w zakupach.
Dziękujemy bardzo.
Także wszy-
Wezmę, że ulotka jest.
wszystkiego dobrego. Proszę się cukierkami poczęstować. O.
Dawaj. Poseł.
Proszę bardzo, proszę bardzo, posłanka na Sejm, proszę bardzo, jeszcze cukiereczek. Dzień dobry, czy mogę cukiereczkiem panią poczęstować?
Bardzo proszę dla pani. Dziękuję.
E, panią również, razem jesteście, panie.
Ja razem z nim jestem.
I proszę się cukierkiem poczęstować, proszę bardzo.
O, nawet po badaniu przyda mi się.
No to super.
Na czczo jest. Tak, wzmocnić.
Na czczo to trzeba, trzeba cukier podnieść. Zresztą pani doktor to doskonale wie. Dzień dobry, czy mogę panią ulotkę swoją zostawić? Dzień dobry, witamy na targowisku w Parczewie. Bardzo, bardzo piękna miejscowość i przede wszystkim wspaniali wyborcy. Zachęcamy Państwa do udziału w wyborach dziewiątego czerwca, ponieważ frekwencja jest niezwykle istotna. Ona zadecyduje, ile europosłów będziemy mieli z województwa lubelskiego. Czym więcej osób pójdzie do wyborów, tym większa możliwość uzyskania jak największej ilości mandatów. Dlatego z tej strony e, bardzo serdecznie Państwa zachęcam, ale również zachęcam do głosowania, e, do, do głosowania, ponieważ mamy bardzo dużo do zrobienia, jeżeli chodzi o politykę w Parlamencie Europejskim. Zmiany w Zielonym Ładzie. Jest to czynnik konieczny, ponieważ nasi mieszkańcy nie są przygotowani. Również kwestia obronności, wzmacniania naszych granic, obrony cywilnej, ale również kwestia przedsiębiorczości, przetwórstwa, ochrony polskiego produktu rolnego, ale nie tylko. Także musimy o to powalczyć w Parlamencie Europejskim. Szanowni Państwo, dlatego dziewiątego czerwca wszyscy gremialnie idziemy na wybory.